Technik hodowca koni przygotowany jest do organizowania i prowadzenia hodowli koni, a w szczególności przeprowadzania doboru hodowlanego, rozrodu, prawidłowego żywienia i profilaktyki stada koni, odchowu zapewniającego dobrostan, a także przygotowania koni do użytkowania, zarówno w zaprzęgu, jak i pod siodłem. Poza tym do zadań technika hodowcy koni należy również przygotowanie oraz prezentowanie koni na aukcjach, wystawach, próbach dzielności, a także organizowanie i prowadzenie ośrodków agroturystycznych oferujących szeroko pojętą rekreację konną oraz prowadzenie gospodarstwa rolnego.
Po ukończeniu ośmioletniej szkoły podstawowej naukę należy kontynuować w pięcioletnim technikum w zawodzie technik hodowca koni. Przystąpienie w trakcie nauki do egzaminów zawodowych w zakresie kwalifikacji R O L zero sześć, organizacja chowu i hodowli koni oraz R O L zero jeden, jeździectwo i trening koni lub R O L zero siedem, szkolenie i użytkowanie koni i ich zdanie daje możliwość po ukończeniu szkoły uzyskania dyplomu w tym zawodzie. Podczas nauki umiejętności praktyczne uczeń zdobywa w stadninach koni, stadach ogierów, ośrodkach treningu koni sportowych i rekreacyjnych, firmach z branży jeździeckiej, torach wyścigów konnych, jeździeckich ośrodkach sportowych i rekreacyjnych, w których może odbywać praktyczną naukę zawodu, a także w szkolnych placówkach kształcenia praktycznego. Technik hodowca koni ma duże możliwości doskonalenia własnych kompetencji zawodowych poprzez zdobywanie dodatkowych kwalifikacji i umiejętności. Technik hodowca koni może także zdobywać dodatkowe uprawnienia, na przykład instruktora szkolenia podstawowego Polskiego Związku Jeździeckiego lub instruktora rekreacji ruchowej ze specjalnością jazda konna.
Dla osoby wykonującej zawód technik hodowca koni ważna jest ogólna dobra sprawność fizyczna, podzielność uwagi, zdolności organizacyjne, zdecydowanie w działaniu, zdolność podejmowania ryzyka, przyjazny stosunek do zwierząt, komunikatywność, opiekuńczość, odpowiedzialność, samokontrola.
Miejscem typowym dla zawodu technik hodowca koni są stadniny państwowe lub prywatne. Technik hodowca koni może również prowadzić własne gospodarstwo rolne i hodować konie pod własnym szyldem. Do typowych stanowisk pracy w tym zawodzie należą hodowca w stadninach, prezenter koni, specjalista do spraw żywienia w firmach paszowych i związkach hodowców, koniuszy, luzak. Osoby pracujące w zawodzie technik hodowca koni stosują odzież ochronną, której rodzaj uzależniony jest od wykonywanej pracy i pory roku. Podczas pracy przy obsłudze koni są to robocze ubrania i buty ochronne, a podczas jazdy konnej specjalistyczny ubiór jeździecki. Technik hodowca koni ma duże możliwości doskonalenia własnych umiejętności zawodowych, uczestnicząc w specjalistycznych szkoleniach, konferencjach, webinariach, warsztatach w zakresie treningu koni, masażu koni, podkownictwa, rymarstwa, rozrodu i inseminacji koni, żywienia koni. Technik hodowca koni może także zdobywać dodatkowe uprawnienia, na przykład instruktora szkolenia podstawowego Polskiego Związku Jeździeckiego lub instruktora rekreacji ruchowej ze specjalnością jazda konna. Może także podjąć studia wyższe na kierunkach zootechnika, bioinżynieria czy jeździectwo. Dodatkowymi atutami przy zatrudnieniu technika hodowli koni są posiadanie prawa jazdy kategorii B plus E, posiadanie uprawnień konwojenta zwierząt, umiejętność rozczyszczania i podkuwania koni, posiadanie uprawnień instruktora jazdy konnej.